Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Wrestlingowych Pytań i już na samym początku zapraszam Was do napisania w komentarzach pod tym filmem kolejnych pytań, na które odpowiemy sobie w następnym materiale. Na starcie chciałbym podziękować użytkownikom Polski Generał, P L O T C, The Final Boss, Kubux kropka P L, Celek Celi za wspieranie kanału na poziomie Hall of Fame. Bardzo serdecznie dziękuję, panowie, i oczywiście do sprawdzenia opcji wspierania zapraszam także Was wszystkich. Nie przedłużając, przejdźmy do pierwszego pytania. Co myślisz o odświeżeniu Sheamusa? John Cena kontra Sheamus One Last Time. Szczerze powiem tak, jestem za tą walką, natomiast nie jestem za odświeżeniem Sheamusa, bo według mnie już na tyle, co było kombinowane z Sheamusem, to znaczy Sheamus z Irokezem na głowie, Sheamus z tym nowym theme songiem, który teraz jest, to już mi nie pasuje. Dla mnie Sheamus, ten prawdziwy Sheamus, to jest ten Sheamus właśnie z tym klasycznymi tymi włosami, ten wkurwiony Sheamus. Mi w ogóle Sheamus bardzo kojarzy się z tą krótką, stalową rurką, z którą bardzo często latał w okolicach Extreme Rules roku dwa tysiące dziesiątego. To są też czasy, jak poznawałem W W E i tak też Sheamusa bardzo mocno zapamiętałem. Uważam, że jego postać została średnio pokierowana i szczerze jest mi też z tego powodu przykro, bo od zawsze lubiłem Sheamusa, zresztą chyba no, nie muszę tłumaczyć czemu. Natomiast samo w sobie odświeżenie postaci Sheamusa jestem na nie. Bardziej bym powiedział powrót do tego starego theme songu i trochę bardziej tego heelowego Sheamusa z chęcią bym zobaczył. Natomiast sama w sobie walka John Cena Sheamus jestem jak najbardziej na tak. Kogo powrót byś wolał? Zack Ryder czy Cesaro? Są to na pewno dwaj zawodnicy, których z chęcią w W W E bym zobaczył. Tylko niestety sprawa chyba wygląda tak, że ani jednego, ani drugiego możemy już nigdy nie zobaczyć, albo nie zobaczyć ich po prostu zbyt szybko. Zack Ryder wprost powiedział, że dla niego Zack Ryder już nie istnieje. Jest Matt Cardona i tyle. Sam w sobie Cesaro myślę całkiem dobrze sobie obecnie radzi, zresztą Matt Cardona także. I powrót zarówno jednego, jak i drugiego mógłby skończyć się tak, jak obecnie wygląda sytuacja Ruseva czy Aleistera Blacka. Zapowiadało się dobrze, wszyscy się cieszyli na ich powrót, a po prostu skończyli w midcardzie, więc to byłoby przykre. Ale jeśli już na jednego z tej dwójki miałbym postawić, to bliżej mi do Zacka Rydera, serio, z chęcią bardziej zobaczyłbym jego w tej odświeżonej wersji, takiej wiecie, po prostu fresh Zack Ryder, a nie ten Zack Ryder taki, takie popychadło, tak, tylko po prostu określę tylko właśnie tego Matta Cardona, którego znamy ze sceny niezależnej, z chęcią w W W E bym zobaczył i nawet zobaczyłbym go z chęcią z mistrzostwem, ale czy tego się doczekamy, to już słuchajcie, serio ciężko to widzę. Jak myślisz, czy Jacob Fatu odzyska tytuł na przykład na SummerSlam, czy jednak pójdzie gdzieś wyżej, a może po inny tytuł, na przykład Intercontinental? W ostatnim czasie widziałem dużo informacji mówiących o tym, że Jacob Fatu wkrótce ma dostać naprawdę duży push. Tylko pytanie, co oznacza duży push? Czy oznacza to na przykład zbudowanie swojego Bloodline, czy na przykład zdobycie mistrzostwa World Heavyweight bądź W W E, choć to już tak brzmi dość mocno Radykalnie, biorąc pod uwagę, że to mistrzostwo jest w posiadaniu Ceny, ale też widziałem informacje, które mówiły o tym, że Jacob Fatu może być ostatnim rywalem dla Ceny, albo jednym z tych rywali, z którymi Cena zmierzy się jeszcze podczas swojego ostatniego runu w W W E. Przypomnę, jesteśmy po połowie roku, tak naprawdę połowa tej ostatniej przygody Ceny jest za nami i tych rywali, z którymi Cena mógłby się zmierzyć, jest naprawdę coraz mniej. Czy będzie to Jacob Fatu? Nie wiem. Natomiast czy Jacob odzyska mistrzostwo United States na SummerSlam? Jakiś cień szansy na pewno na to jest. Tylko czy ja bym tego chciał? Chyba nie. Chyba wolałbym, żeby Jacob poszedł gdzieś indziej, a tego mistrzostwa United States chciałbym dla Jimmy'ego Uso, bo tak naprawdę tylko on żadnego solowego mistrzostwa jeszcze nie zdobył. Nawet Solo Sikoa ma to mistrzostwo solowe, a Jimmy Uso, ten, który naprawdę na to zasługuje, jeszcze tego mistrzostwa nie miał. Więc jestem jak najbardziej za tym, żeby to właśnie mistrzostwo solowe, mistrzostwo United States trafiło do Jimmy'ego Uso i raczej wolałbym, żeby Jacob Fatu już nie wracał do tego samego, co już było. Niech to zamknie i idzie dalej właśnie po te większe trofea, na które jak najbardziej Jacob zasługuje. Jak sądzisz, czy John Cena straci tytuł Undisputed przed odejściem na emeryturę? Może się go zrzeknie nie przegrywając, a może walizka lub czysta przegrana? Najbardziej z tych wszystkich opcji chciałbym chyba faktycznie, żeby Cena opuścił W W E z mistrzostwem, żeby, nie wiem, został wprowadzony nowy tytuł, żeby ta legenda Ceny i te określenie Last Real Champion, żeby po prostu faktycznie zostało w historii W W E z nami na zawsze. Tego bym chciał najbardziej, ale czy jest to możliwe, to już jest inna kwestia. Czy Cena może zrzec się tytułu nie przegrywając? Także jest to możliwe, że po prostu położy tytuł na ringu i odejdzie w swoim ostatnim dniu w W W E jako aktywnie walczący wrestler. Czy walizka? Też jest to możliwe? Czysta przegrana jest to chyba najmniej prawdopodobne, bo wtedy cała ta legenda Ceny i ta heelowa postać, gdzie Cena wszystkich jebie po kolei i wygrywa te walki, po prostu by runęła, więc mam nadzieję, że będzie to rozegrane w taki sposób, w który tylko i wyłącznie skończy się to czystą przegraną. Także tak to widzę. Jak byś widział skład podczas tegorocznego Survivor Series War Games, Team Solo kontra Team Jacob, może Steiner Rollinsa versus drużyna Face'ów, na przykład C M Punk, Sami Zayn czy Cody Rhodes? Biorąc pod uwagę, jak obecnie układają nam się te, powiedzmy, drużynowe rywalizacje, to chyba najbardziej możliwe jest to, żebyśmy poszli w Survivor Series War Games match pomiędzy drużyną Rollinsa, jeśli Rollins tylko byłby aktywny i mógłby walczyć, a drużyną Romana Reignsa, nie drużyną Face'ów, tak jak tutaj zaproponowałeś. Natomiast chyba większy sens miałoby to, żebyśmy poszli w walkę War Games pomiędzy Bloodline, tymi nowymi Bloodline, czyli Bloodline Solo Sikoa i Bloodline Jacoba Fatu, jeśli taki też powstanie. Natomiast mam poczucie, że jest to zbyt mała Ranga drużyn na walkę główną Survivor Series, więc raczej pójdziemy w coś pomiędzy drużyną Rollinsa a drużyną Romana Reignsa. Jeśli tylko drużyna Rollinsa <laughs> będzie w stanie istnieć bez Setha Rollinsa, to jest, myślę, największa zagadka. Zagadka, która też powinna nam się, myślę, w najbliższym czasie wyjaśnić, ile tak naprawdę Rollins będzie w W W E nieobecny. A więcej o tym mówiliśmy w ostatnim materiale, który pojawił się na kanale WrestleOne, więc serdecznie Was do niego zapraszam, ponieważ wokół Rollinsa i całej tej kontuzji i walizki Money in the Bank naprawdę bardzo dużo się dzieje. Czy uważasz, że potencjał Heymana jako menadżera marnowany jest przy Rollinsie? Mógłby promować świeże nazwisko jak kiedyś Ryback czy Curtis Axel. No i teraz spójrzmy na to, jak to się potoczyło, gdzie Paul Heyman był u boku Rybacka, był u boku Alexa Curtisa, przepraszam, Curtisa Axela, już nawet to było tak nieistotne, że no, nie, nawet nie pamiętamy tych nazwisk poprawnie. Fakt, to było ciekawe na tamten moment, natomiast największe menadżerskie osiągnięcia Paula Heymana to Brock Lesnar, Roman Reigns, no C M Punk też jak najbardziej oraz teraz Seth Rollins, czyli same duże nazwiska, więc samo w sobie obecność Paula Heymana u boku największych nazwisk ma największy sens. Paul Heyman jest tą osobą, która tak naprawdę odpowiada za budowanie tej potęgi największej gwiazdy, która ciągnie federację na swoich barkach. Był to Brock Lesnar swego czasu, był to C M Punk w dawnych latach, był to Roman Reigns, którego chyba nawet nie muszę tłumaczyć. No i obecnie tak to właśnie wyglądało z Sethem Rollinsem. Natomiast cała ta stajnia Rollinsa i Paul Heyman u ich boku prowadzi do tego, aby na kolejne lata Paul Heyman pozostał z Bronem Breakkerem. To jakby wydaje mi się, że to wszystko jest zrobione właśnie dla Brona Breakkera, bo ile czasu to już się mówi, że to właśnie on ma ciągnąć W W E na swoich plecach przez kolejne dziesięć dwadzieścia lat. Ja przypomnę tylko, że on ma dwadzieścia siedem lat. Jest tylko dwa lata starszy ode mnie. I serio, przed Bronem Breakkerem dopiero jest ogromna przyszłość i szczerze nie mogę się tego doczekać. Czy myślałeś, żeby zaprosić do siebie Babatunde i zrobić z nim podcast, o ile przebywa w Polsce? Tak, taki temat już się kiedyś pojawił, gdzieś tutaj w środku między mną a chłopakami, z którymi tutaj pewne rzeczy realizuję. Tak, też myślałem o tym sam, natomiast czy wyszedłem z takim pytaniem do Babatunde? Jeszcze nie, bo raz, nie mam obecnie na to tyle przestrzeni czasu, żeby coś takiego zorganizować i się do tego dopasować. Dwa, nie wiem, jak to w ogóle by wyglądało i czy wy tego byście chcieli, więc jeśli chcielibyście coś takiego, to dajcie w komentarzach znać. Bo najważniejsza rzecz, czyli przestrzeń na stworzenie coś takiego jest kwestia tak naprawdę dopasowania się czasowo, lecz no na pewno nie teraz w lipcu, gdzie tworzymy daily. Ale jak najbardziej jestem na tak, jeśli wy też tego byście chcieli, to śmiało nawet sami możecie do Babatunde napisać i dać mu o tym znać. A ja też myślę, jeśli wy będzie dobry feedback i wy tego będziecie chcieli, to sam się za to zabiorę.
Czy według Ciebie Roman Reigns będzie miał lub powinien mieć title reign podobny do Johna Ceny? Pytanie, co tutaj masz na myśli, bo to są dwie zupełnie inne, ogromne historie. Roman Reigns jako ten panujący z mistrzostwem W W E jako chyba trzeci finalnie najdłużej panujący w historii, ten najdłużej panujący z tym mistrzostwem w ostatnich latach versus ten, który panował z tym mistrzostwem najwięcej razy, w sensie najwięcej razy posiadał dane mistrzostwo. Czy Roman Reigns może jeszcze pobić rekord Ceny? Nie, myślę, że już na pewno na to szansy nie ma. I chyba tak powinno też zostać. Dwie naprawdę ogromne gwiazdy z dwoma totalnie innymi rekordami zapisanymi właśnie w historii W W E. I tak bym to zostawił. Jak według Ciebie może w przyszłości wyglądać rozpad stajni Rollinsa? Myślę, że najbardziej to będzie się rozgrywało na linii Bron Breakker a Seth Rollins, to właśnie pomiędzy tą dwójką w końcu coś zaiskrzy. Natomiast nieco więcej powiem też o tym w dalszej części odcinka, bo jest jedno kluczowe pytanie. Pytanie tytułowe, które już doskonale w sumie znacie, więc oglądajcie uważnie do końca. Co myślisz o pomyśle, żeby walizka Money in the Bank znajdowała się nie na szali i została broniona na jednej z gal Premium Live Event? Uważam to za nonsens, ponieważ walizka Money in the Bank to nie jest tytuł. To nie jest tytuł, który można zwakować, to jest po prostu rzecz, która jest jednorazowego użytku. To jest rzecz, którą tak naprawdę po zwycięstwie przypisujemy do jednej konkretnej osoby i to ta jedna konkretna osoba decyduje, kiedy tą walizkę realizuje, na kim i na jakim tytule ta walizka jest realizowana, więc tak samo ta jedna konkretna osoba, w tym przypadku Seth Rollins, może zdecydować, co chce z tą walizką zrobić. Czy być może oddać ją w ręce na przykład Brona Breakkera, czy może po prostu nawet w ogóle jej nie realizować w określonym dla tej realizacji czasie. Więc sama w sobie walka o walizkę Money in the Bank jest dla mnie kompletnie bez sensu, a na pewno jest bez sensu w tej sytuacji, jeśli chodzi o Rollinsa. Czy według Ciebie Jacob Fatu stworzy nowy Bloodline, albo tylko na Tag Team Match stworzy grupę? Myślę, że wszystko to zmierza w kierunku stworzenia nowej grupy Bloodline, tym bardziej biorąc pod uwagę, że rywalizacja Solo Sikoa Jacob Fatu no liczy zupełnie inną ilość osób w danych drużynach, także chyba w tym kierunku to zmierza. A na pewno patrząc na to, jak cały rozwój historii Bloodline wygląda, to zdecydowanie większy sens ma to, aby dodać do Jacoba Fatu jedną bądź dwie osoby, niż dołączać randomowo jakieś dwie nic nieznaczące w całej tej historii, wiecie, osoby z rosteru. Widzisz szansę na potrójne pasy drużynowe? W W W E kompletnie nie widzę na to przestrzeni, no bo bądźmy szczerzy, federacja bardzo ciężko radzi sobie w ogóle z mistrzostwami tag teamowymi, gdzie mamy je i na Raw, i na SmackDown. Bardzo słabo wygląda dywizja tag team, po prostu nie jest o to dbane, więc pomyślmy o tym, gdybyśmy mieli jeszcze potrójne pasy tag teamowe i z ilu i z jakich zawodników skleilibyśmy te trio i czy w ogóle wtedy moglibyśmy mówić o tym, że ktokolwiek o to zadba. No nie, nie widzę tego kompletnie w W W E.
Ile mogą kosztować bilety na galę W W E w Polsce, jeśli by taka się teraz odbyła? No, podejrzewam, że na pewno sporo. Myślę, że w okolicach pięciu tysięcy nawet przy samej, przy samym ringu, albo nawet ośmiu tysięcy. Pewnie gdzieś w okolicach tysiąca, dwóch tysięcy w tej środkowej części areny, jeśli na przykład mówimy, nie wiem, o Ergo Arenie, a na samej górze pewnie gdzieś w okolicach dwustu, trzystu, może czterystu złotych. I ja tak wiem, to są duże ceny, porównując na przykład, nie wiem, z K S W, które odbywa się w Polsce. Wiem, dwa zupełnie inne sporty, ale do niczego innego w Polsce nie mamy tego porównać. Wiem, to są duże ceny, natomiast takie są realia na ceny W W E. I dlatego też myślę, że ta gala w najbliższym czasie w ogóle w Polsce się nie ma racji bytu odbyć. Czy wierzysz w plotki, że W W E planuje, żeby Bron Breakker obrócił się przeciwko Sethowi Rollinsowi? Bo takie plotki były i podobno W W E już zasiało plony czy coś. Myślę, że słuchajcie, może to nastąpić. Biorąc pod uwagę kontuzję Setha Rollinsa, która jeśli okaże się, że jest jednak poważniejsza niż w ostatnich dniach się to zakłada, jak już mówiłem, więcej o tym mówiliśmy w ostatnim materiale na kanale, to w takim przypadku, jeśli pozostaniemy w W W E T V bez Rollinsa na kolejne tygodnie, a nawet miesiące, to może będzie tak, że jak ten Paul Heyman będzie chodził z tą walizką jak na ostatniej gali Monday Night Raw, to w końcu Bron Breakker pęknie, zabierze tą walizkę od Heymana i ją po prostu niespodziewanie zrealizuje. Szczerze, m-, widzę na to przestrzeń. Widzę na to przestrzeń, by Bron Breakker ukradł walizkę Money in the Bank, by niespodziewanie zrealizował ją wtedy, kiedy on tego będzie chciał. Widać też było, gdzie Breakker podczas jednego z segmentów zabrał mikrofon, po prostu zaczął mówić, takie przejawy, wiecie, wyłamania się ze schematu, po prostu wkurwienia na to, co dzieje się dookoła. U Brona Breakkera są naprawdę ciekawe. Myślę, że jeśli sytuacja będzie wyglądała tak, że Rollins nie będzie w stanie zrealizować tej walizki na SummerSlam, co wydaje się być najbardziej interesujące w najbliższym czasie i racjonalne, żeby tak to zostało rozegrane, to naprawdę widzę przestrzeń na to, żeby Bron Breakker po prostu zabrał tą walizkę, zrealizował mistrzostwo i zdobył je dla siebie, może nawet mówiąc, że dla Setha Rollinsa, bo była to idealna okazja. No myślę, że w tym kierunku jak najbardziej jest przestrzeń, żeby iść i uważam to za bardzo ciekawe, bo w takim przypadku też właśnie, tak jak w pytaniu było, od razu dostajemy odwrócenie się Brona Breakkera od Setha Rollinsa, bo na pewno Rollinsowi się to nie spodoba, jeśli nie będzie to z jego polecenia. I wtedy taki rozpad możemy dostać szybciej niż później. I wszystko, wydaje mi się, zależy tak naprawdę od stanu zdrowia Setha Rollinsa. Czy wróci szybciej, jak teraz w ostatnich dniach się o tym mówi, czy jednak faktycznie potrwa to kilka miesięcy. Także w komentarzach, moi drodzy, dajcie znać, jak wy to widzicie i czy chcielibyście czegoś takiego, żeby to Bron Breakker zabrał walizkę Rollinsowi i zrealizował ją bez jego zgody. Oczywiście w komentarzach także napiszcie swoje kolejne pytanie do następnego odcinka. I ja na dzisiaj się z wami już żegnam. To na tyle, dziękuję, do usłyszenia już jutro o siódmej zero zero. Cześć.